Tuż po prezentacji Steam Machine i ogłoszeniu specyfikacji urządzenia wszyscy zaczęliśmy się zastanawiać, ile ta konsola, czy raczej napędzany SteamOS mini PC będzie kosztować. Wstępne prognozy Eurogamera, na które się wówczas powoływałem, obejmowały dość szeroki zakres. Zakładano bowiem, że cena może odpowiadać konsolom obecnej generacji, które mieszczą się mniej więcej w przedziale od 2000 zł, bazowa PS5, do 3,5 tysiąca złotych za PS5 Pro. To całkiem spora rozpiętość. Niższą cenę początkowo przewidywali jednak redaktorzy z Digital Foundry, zwracając uwagę, że komponenty użyte do produkcji Steam Machine najpewniej pochodzą z ogólnodostępnej półki, nie są projektowane wyłącznie pod ten sprzęt i zapewne nie należą do najnowszych. W związku z tym finalny produkt nie powinien być szczególnie drogi. Inni spekulowali, że skoro Steam Machine określany jest mianem PC, to zapewne tak też zostanie wyceniony. Czyli bez subsydiowania ze strony producenta w cenie analogicznego zestawu o podobnej mocy obliczeniowej. Ogólnie rzecz biorąc, nie należałoby się spodziewać taniego urządzenia. Swoimi przeczuciami podzielił się również Linus Sebastian z Linus Tech Tips, który miał okazję zobaczyć Steam Machine i porozmawiać z ludźmi z Valve. Przedstawił im swoje przewidywania dotyczące ceny, określając ją na poziomie konsol obecnej generacji. Zapytany, co dokładnie ma na myśli, odpowiedział $500 i tu cytat: nikt nic nie powiedział, ale atmosfera w pokoju nie była najlepsza. Koniec cytatu. Trochę zaszalał z tymi $500, bo to około 1800 zł, czyli raczej bliżej Xboxa Serii S niż bazowego PS5, ale dał jasno do zrozumienia, o jaką półkę cenową mniej więcej mu chodzi. Reakcja pracowników Valve nie wywarła na nim pozytywnego wrażenia, co sugeruje, że ich cennik może odbiegać od oczekiwań części graczy. W prowadzonym przez siebie podcaście Linus zwrócił uwagę, że osiągi Steam Machine będą porównywalne z PS5, a nie z PS5 Pro. Szukając jednak argumentów uzasadniających wyższą cenę, przyznał, że urządzenie Valve będzie bardziej wszechstronne. Można będzie korzystać z niego jak ze zwykłego komputera, jeśli komuś na tym zależy, a dodatkowo sprzedawane będzie w pakiecie z nowym kontrolerem. Trudno dziś orzec, czy pojawią się warianty obejmujące jedynie konsolę, którą niektórzy nazywają gabecubem. Linus uważa jednak, że to ma być sprzęt do grania na kanapie, więc możliwość wykorzystania go jako komputera nie powinna być traktowana jako uzasadnienie wyższej ceny. Bardziej przekonuje go argument, że gry na Steamie są tańsze niż te w sklepie PlayStation na przykład, a więc na dłuższą metę kupowanie w ekosystemie Valve przyniesie oszczędności. Polecam wam ten podcast, link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Prowadzący spierali się prawdopodobnie jak cały internet, czy mamy do czynienia z PC czy z konsolą. W zależności od tego, jak spojrzymy na urządzenie, można przywoływać różne argumenty uzasadniające jego cenę. Generalnie jednak zgadzają się, że Steam Machine zostało stworzone z myślą o dostarczeniu wrażeń typowych dla konsoli, a moim zdaniem kluczową rolę odgrywa tu system SteamOS. Jednocześnie, jeśli tylko będziemy chcieli, urządzenie zaoferuje znacznie więcej niż Xbox czy PlayStation. Tylko trzeba chcieć z tego korzystać, bo w konsolowym graniu chodzi raczej o wygodę, a nie komplikowanie sobie życia. No i mamy ciężki orzech do zgryzienia. Najlepiej wpiszcie w komentarzach swoje przewidywania. Ja osobiście celowałbym w cenę bliższą 3000 zł niż 2000. Nie zdziwiłbym się jednak, gdyby Steam Machine wylądował na podobnej półce cenowej co PS5 Pro, co nie wróży dobrze sprzedaży. Pytanie, na czym zależy Valve? Dostęp do ich sklepu ma przecież każdy, kto posiada komputer, więc nie chodzi tutaj raczej o zwiększenie liczby okienek do sprzedaży gier, jak w przypadku konsol. Jeśli jednak uda im się zaoferować relatywnie tani produkt, możliwe, że sporo osób postawi Steam Machine obok swojego telewizora. Dla mnie argumentem przemawiającym za takim krokiem jest niższa cena gier PC-owych oraz nadzieja, że SteamOS okaże się bardziej intuicyjny i bezproblemowy niż Windows. To tyle na dziś, będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.